Gdzie kupujesz swoje ubrania? Czy to są tak zwane sieciówki, a może polscy lub zagraniczni projektanci?
Wszystkiego po trochu próbuję, wiesz, bo nie ma jednej odpowiedzi. Znaczy, myślałabym, że to jest ogromna łatwizna, pójść do jakiegoś drogiego sklepu, ubrać się z góry w dół, od góry do dołu, właśnie w jednym sklepie, w jednej marce, nawet drogiej. Raz, że szkoda by mi było chyba pieniędzy, a dwa, że byłoby to dość banalne. A moda to też szukanie różnych fajnych smaków. Kupuję w sieciówkach czasami kupuję w takich małych sklepikach, które sprowadzają różne fajne rzeczy. Chętnie korzystam z wyprzedaży albo z jakichś takich super okazji. Czasami kupuję w dobrych sklepach, a i tutaj głównie buty i torebki, bo na ciuchach można trochę przeoszczędzić, pooszukiwać, ale na butach nie, więc no, na dodatki jeszcze biżuteria, na przykład ta wygląda dość efektownie, to jakieś takie za naprawdę niedrogie pieniądze, za to fajnie robione z pomysłem i bardzo modne rzeczy. Więc tak samo zegarek, no to nie są rzeczy, za które musi wydawać jakąś ogromną kasę, ważne, żeby pasował do nas. Natomiast no, buty, tak jak powiedziałam, muszą być w miarę okej. I myślę, że jest właśnie fajnie, jak tak stajemy przed szafą i mówię, znowu się nie mam w co ubrać, to właśnie fajnie pobawić się, powyciągać te wszystkie ciuchy z szafy, poprzymierzać jedne z drugimi albo wpaść na jakieś zaskakujące kombinacje. Ja wiem, że to zajmuje trochę czasu i no, bywa męczące, ale od tego jesteśmy kobietami, żeby właśnie otwierać tę szafę i bawić się i stawać przed lustrem i za 10. czy 15. próbie w końcu nam wyjdzie.